Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu P T F O kropka P L, a dzisiaj coś, czego bardzo dawno nie było na moim kanale, taktyczne rewolucje. Ten materiał postanowiłem wrzucić z trzech powodów. Po pierwsze, dlatego, że chciałem sobie i Wam przypomnieć, jak fajny jest szturm w Battlefieldzie cztery, szczególnie po tych ostatnich zmianach. Po drugie, aby pokazać, jak dobry może być agresywny snajper w ataku przy szturmie, a po trzecie, ze względu na małą niespodziankę, niezwykłe spotkanie mniej więcej w środku rozgrywki. Także jeżeli spodoba Wam się, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, dodać portal do ulubionych. Jeżeli jeszcze nie wzięliście udziału w konkursie, do którego szczegółów odnosić się będzie link w opisie, to serdecznie Was zapraszam, nagrody czekają, a tymczasem oddaję już głos na pole bitwy z tej strony Miniu z P T F O kropka P L. Mhm, mhm.
Podnoszą się.
Są, są, są we dwóch. O, już nie mam kulek z gadulek.
Mikołaj, uważaj, przy B jest technik.
Albo nawet trzech.
O, jeszcze, jeszcze dwóch tam, jeszcze dwóch tam w tym pokoju.
Jeszcze. Jeszcze.
A, już po mnie. Nie ma lawety.
Ja tam rzucam zapalający.
Mikołaj, na tobie.
Proszę.
Ja też zapalający.
Apteka biały.
Poszedł granat też.
Poszedł na alfę zapalający. Palą się, palą się.
Oni wyszli, wyszli chyba stamtąd. Ale jest...
Dwóch, dwóch, dwóch jest za ścianą przy Alfie.
Dobra, wy... wyjąłem dwóch. Jeszcze jeden, jeszcze tylko jeden tam jest. Wchodźcie, wchodźcie, ekstra, ekstra, ekstra.
Mikołaj, na tobie.
Wyjąłem.
Podnoszę.
Dobra.
Kładę.
Kładź, kładź, kładź. Jest kula z gadula. Nikogo tu nie ma wokół nas.
Jest.
Podnoszę was wszystkich tu.
Idą od
A, od B, od B cisnął, ale chyba odpuszczą tą alfę już.
Biała apteka.
Mhm, dzięki.
zewnątrz. Wchodzą od ulicy.
Yy, minimapa, minimapa, patrzcie, od wody, od wody. Tam przy B.
Słuchajcie, plecy będziecie mieć.
Kładę brawo.
Jeden, go, jeden gość jest na plecach.
Dajesz, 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 kładź.
Nie ma. A jeszcze jeden.
Eee, uważajcie.
Jeszcze, jeszcze jeden, jeszcze jeden od Alfy, jest przy Alfie.
Mhm.
Nie ma.
Dostał. Pięknie.
Wbiegają od ulicy na B. Tam na masę idą. Dwóch, trzech, tam przy tych półkach.
Przysiądziemy się, wskakuj.
Dobra, dobra, jedź, jedź, jedź.
Przy brawo będzie rozbrajał. Rozbraja. Nie.
Mikołaj na tobie.
Zrezygnował. Rozbraja brawo.
Nie ma.
Mhm, mhm. Rozbroi? Rozbroił.
Tak, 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 tak.
No już teraz podłożę.
Podkładaj, y, obiegną od ulicy, gęsto, gęsto od ulicy.
Jest.
Flashbanki rzucają, kur.
Nic nie widzę, oślepili mnie.
Aż.
Ulala, zadyma. Uważaj biały, bo tam cała ekipa biegła do, gdzieś do nas, wiesz?
Tak, widzę, widzę, widzę właśnie, widzę.
Aż kurna, ammo mi się skończyło.
A, fikuśny mi tu wjechał. Nożyj go, nożyj go!
No kurde, fikuśny.
<laughs>
<laughs> Ja prawie nożem już.
Dobre to było.
Dawaj ktoś na nas i kładźcie tego, tego M-koma.
No, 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 jest, jest, jest.
Dobra, jedę.
A od drugiej strony trzeba wejść jeszcze wyczyścić.
Jeszcze jeden.
Dawaj, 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 dawaj!
Mam go, mam go, mam go, mam go. Czysto. Od ulicy, od ulicy, uważajcie. Dobra.
No nie wiem. Zablokowałem się na słupku malutkim. <laughs> Nie wierzę w to. Wchodzą panowie od ulicy dwóch,
Wchodzą.
Tak.
trzech.
Mhm.
Mhm.
Granat.
Dobra. Elegancko, chłopaki.
Wcale nie mieliście tak łatwo.
No nie jest łatwo, a czego miało być łatwo?
Od wody jeden, już go nie ma.
No coś, Moriego zapraszaliście, czy on nie wchodzi?
<laughs> Wstydzi się.
Od wiaduktu dwóch.
Aj, chciałem cię biały podnosić i tam dwóch było.
No właśnie. Trzeba było zapytać.
Aż.
Jak? Ten gościu kucał zaraz koło mnie.
Robek na tobie. Laweta jedzie.
Dobra.
Uła.
Ajajaj. Jeden w tym pokoiku, w którym... O, dobra, super. O, jak ci dziękuję, dobry człowieku.
O, ty niedobry.
Ale wyjąłem er pe gie na twarz.
Skap na tobie.
Dwóch gości jest między tymi dużymi budynkami e, koło naszej bazy, tam gdzie jest ten garaż podziemny.
Lewa, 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 panowie.
Na tobie schabik. Dobra, ja pójdę na górę, rozstawię respa. Uważajcie, snajper jest y, na schodach po prawej waszej.
Kurwa.
Oho, ho.
E, dawaj, Robek, weź mnie tam wywieź y, nad wodę, ja tutaj rozstawię nam respa.
No kurde, nie ruszę.
Dobra, Schabik, dawaj, jedziemy. Kurwa, jedziemy.
To jest.
Przed nami.
Laweta właśnie wjechała pod ten.
Ty, jak on mnie wy... Uważaj, Mikołaj.
No. Co z tą alfą? Coś się wydarzy tu?
Mhm.
No kurwa, jeden procent.
Dobra, idę kłaść.
Haha.
Yy, uważajcie, schody Highway jeden.
Mhm.
Zwiadowca kampi na M K M.
Tak, tak, zdjął mnie, kurczę, drugi raz już.
Są za paczkami.
Ja go zdejmę, jak
Mikołaj
Dobra, Trevor
się zrespię.
apteka.
wyczyścił. O kurna, snajper mnie...
Podnoszę.
Uważaj, na plecach masz snajpera od
Tak,
Tak, wiem, wiem,
wiaduktu.
tak.
wiem, wiem, wiem.
Ja się na niego przyczaję.
Spierdzielam.
Już go tam chyba pojechali.
Nie, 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 żyje jeszcze, schował się, wiesz?
Fikuśny idzie pod filary na dole. Pod mostem już jest.
Ej, gościu ma ksywę mister Minu. I właśnie go zabiłem, jakiegoś sobowtóra mam. Powaga! mister Minu.
<laughs> Co ty gadasz, gdzie ty gość jest?
Przypadek? Nie sądzę.
A jest mimo faktycznie.
Minu.
Ale trochę inaczej napisane, więc...
Minu.
Ten no troszkę inaczej, no ale... Tak czy owak.
Kurwa, jakaś
Eee, na tobie, Robert.
łajza.
Ej, nawet nie wiedziałem, że tutaj są respy latające.
Zerował się na tym.
O.
Zablokowała się ta laweta, do dziury wpadła.
A.
Ała, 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 ała.
Nic nie powiem. Kurwa.
Jak tam chłopaki? Ja od tyłu próbuję ich flankować.
Ale skusiłem.
Drugiego.
Oj, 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 oj.
Zaś.
Pali się ktoś, pali się ktoś, siedzą
Oj, oj, oj.
Fikuśny.
tutaj.
Widzie...
Nie.
Dwóch.
Staję, wstaję tam
Fikuśny siedzi na tym, na wiadukcie.
Leżą obaj.
centrum.
Granat poszedł.
Na wiadukcie siedzi fikuśny, uważajcie.
Jeszcze jeden jest.
Kładę. Dostałem.
No wiecie, ale...
Podnoszę.
Dzięki.
Kładziecie to?
Tak, leży. Z
Kurwa.
Dobra.
wiaduktu, uważajcie, z wiaduktu mamy ostrzał.
Tak, tak, z wiaduktu tam
Mhm.
Podnoszę.
fikuśny razem z ekipą.
No.
Na wiadukt wchodzi trzech. Tak, fikuśny i dwóch padawanów i laweta.
I kuśny się roz...
Ten lawetą od nas wjechał do budynku, <laughs> co za gość.
Mhm. Ała. Rzućcie jakąś paczkę, jak macie. Nie macie.
Pięknie. Miniu apteka.
Dzięki tam na skałkach, na, jak tam gdzie zawsze, snajperzy siedzą. Z trzech gości przynajmniej. Ten lawetą tam może pozamiatać ładnie.
No kurde no, dziewięć procent.
<laughs> Jeszcze jednego po tobie.
<laughs> Ja już...
<laughs>
Dobra.
Kurwa.
Jedziemy, chłopaki, jedziemy.
Zaskoczyłeś mnie trochę.
Ale...
Laweta na dupie!
Laweta na dupie.
Laweta na dupie!
No ja nic na nią nie mam.
Ja też nic na nią nie mam.
Pomogę ci.
Wysypuję się.
Ja tylko uwagę mogę pościągać na siebie.
Dobra, gdzie jest la...
A zasłoniłeś!
A, jest laweta, dobra.
No jest laweta z tyłu.
Poszedł R P G, dobra.
Dobra, ekstra, ekstra.
E, miniu apteka.
O, będę wdzięczny. Dzięki.
Aż.
Ma ktoś może wsparcie?
Jeszcze jak ktoś ma...
Lewa, lewa, lewa.
Lewa jego, lewa jego.
Czekaj.
Jakby ktoś amunicję podrzucił, byłoby fajnie, bo respa bym mógł rozstawić. Poszła kulka.
Kurwa, zaklinowałem się.
Uhuhuhuhuhu. Tam sporo jest tych. Sporo przy B.
Uła.
Ściągają.
Nie widziałeś mnie, nie widziałeś mnie.
Tak, noża dostałem. Dwóch, dwóch w Szemkomie, dwóch w Szemkomie. Mm.
Dostałem od nich.
Można wchodzić, chyba jednego wyjąłem. Tam ktoś nasz, z naszych podkłada, także powinno być dobrze.
Miniu na tobie.
Na tobie schab.
Dobra, my to teraz skampimy. O, gościu ma amunicję.
Tylko czy da? To, że ma, to wiesz, nic nie znaczy.
O, zobaczymy, nie?
Schab, masz ten podnośnik?
Kurwa, same
Rzuć
A,
zwłoki, nie ma jak mi się
ammo.
już, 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 już.
podnosić.
Dzięki.
Dobra, to B już pyknie, nie ma opcji.
Oni nawet nie potrafią tego lawa waszego rozwalić, kurwa, co za fajtołapy, nie?
Kurna, co jest? C cztery jeszcze.
Ła. A to jest ten ziomek z amunicją, no nie.
Masakra.
Dobra, zginąłem. Tam na tym balkoniku. To już taka przywitalna jest ta ekipa.
Tak, tam jest dwóch albo trzech.
Trzech, trzech i inżynierowie.
Trzech.
Także. Mm, na tobie schabik?
Na tobie, Lobek. O, widzisz.
Gdzie tu, dziadu?
No właśnie.
Dobra.
Co widzisz?
Miniu na tobie.
Mhm,
Minęliśmy się gdzieś z gościem.
mhm. Dostał, dostał.
No, los.
Na górze czeka na nas.
A, uważaj, uważaj, jest za betonem, przed tobą.
No wiem, wiem właśnie.
Dwóch.
Mhm. A ja Ale mnie wyjął z F dwa tysiące? Ale to z granatnika chyba, nie?
No to fikuśnie. Nie.
Ale nie wiem, no u mnie to wyglądało jak eksplozja. I zginąłem od jednego
Wbijamy się tam?
Granatnik.
strzału. Dobra.
Ja już idziemy, kurwa.
Ej, ale na plecach ich mamy. Oni chyba są na dachu, na tym dużym tym.
Kurwa.
Go, go, Robek, go. Gdzie? Przez głowę mi z H przejechałeś.
Jeden uciekł, jest za budynkiem.
Jeden dostał, jeden dostał ode mnie. Dobra, to już pyknie, nie ma opcji.
O. E, uwaga, wchodzi od e, naszej bazy. Lawetę mi zniszczył i wbiega do M koma.
Dwóch pod bramkami. Zaznaczyłem znowu.
Mimo na tobie.
Dobra, tu jest czysto. To ja tu może zostawię respa.
Czeka.
Już tu nie będą się raczej zapuszczać. Tam sporo, sporo. Na tej skarpie siedzą, uważajcie.
U.
Go, go. Wchodzimy. Wchodzimy, Mikołaj. Tak jest.
Ze skarpy strzela, ze skarpy.
Pod... A, już podnosić.
No shit.
A, z...
Ale chłop przeskoczył mój strzał.
Respa.
Dwa razy.
Biały podnoszę.
Nie, nie, nie podnoś, nie podnoś. No, skoro...
Mm, jak tam? O, ładnie, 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 panowie.
Nie.
Good game.
No, no. Nie ma to jak dobry szturmik.
G G się mówi.
G G.
G G.